Cześć, nazywam się Marcin. Dzisiaj zostałem zaproszony przez Pawła na nagrania na łowisku Pogórze klubu Koła Beskid. Wiosenne wędkowanie. Ja dzisiaj próbuję coś złowić na bata. To jest mój pierwszy wypad w tym sezonie. Wiem, wiem, trochę późno. Paweł dzisiaj tutaj będzie łowił na, na feedera. Zobaczymy, kto dzisiaj będzie miał lepsze wyniki. Oglądajcie, będzie fajnie.
Cześć, tu Paweł z fishoholics. Dzisiaj jesteśmy na stawach P Z W w Pogórzu razem z Marcinem. Marcin łowi na bacika, z tego względu, że w tym roku jeszcze nigdzie nie był na rybach. Przyznaj się,
Tak, nie byłem jeszcze na rybach, to jest dzisiaj pierwszy wypad.
pierwszy jego wypad. Jeśli ktoś jest z Bielska i z okolic, to Marcina możecie kojarzyć z Decathlonu, z tego względu, że pracuje on na dziale wędkarskim w Bielsku Białej.
Zgadza się, spotkacie mnie na dziale wędkarskim.
Także zapraszamy serdecznie do Decathlonu na dział wędkarski, aby zobaczyć ofertę Decathlonu i Caperlana oraz też innych firm, które w Decathlonie możecie kupić. Ja dzisiaj łowię na jedną wędkę na metodę Robinsonem T X trzy do do trzydziestu gram. W tej chwili mam założony koszyk dwadzieścia gram. No i na razie się nic nie dzieje, o dziwo. Zobaczymy, co dalej.
Marcin połowił jakieś tam dwie, trzy płotki. W ogóle to dzisiaj mamy takie wyzwanie, rywalizację, kto złowi więcej, tylko przeliczamy to na centymetry. Moje centymetry będą standardowe za karpie i za karasie, czy tam leszcz, a Marcina na bacika mnożymy razy dwa. Marcin, masz, masz już ile?
Trzy sztuki.
No ale centymetrów ile masz?
W centymetrach to będzie dokładnie pięćdziesiąt centymetrów. Raz, dwa, tak, tak, po, po jeszcze bez przelicznika, bez przelicznika to już jest metr, bo dwadzieścia, piętnaście i piętnaście, czyli mamy pięćdziesiąt centymetrów razy dwa, czyli już jest metr.
Już po przeliczniku, tak? No to B. To już masz metr. No, no. No. To Marcin ma metr, ja mam zero. <laughs> Trzeba go gonić, więc muszę tak złowić, no przynajmniej,
Tak. Zdecydowanie podoba mi się ten przelicznik.
przynajmniej trzy ryby muszę złowić. Tu karpiki są takie przeważnie czterdzieści parę sztuk, więc no to dwa karpie i karaś i, i będziemy na równo.
Moja taktyka jest taka, żeby dobrze podnęcić przy brzegu. Ja na tego karpia czterdzieści centymetrów też złowię.
Też złowisz. No ja będę musiał chyba się troszeczkę tu bardziej przyłożyć. Na, na razie tak zmieniam sobie dwie, trzy przynętki, nie kombinuję. Zaraz Wam pokażę, na co łowię. Dzisiaj do podajnika dwie rzeczy z Method Manii, pellet Offish Sweet dwa milimetry i Method Mix zanęta też z Method Manii. No nic, łowimy. Mam nadzieję, że za chwilę wyholujemy jakąś rybkę i będzie co pokazać do kamery.
Mamy okazję w końcu przetestować bata sześciometrowego w wersji travel. Krótki skład, całkiem wygodnie się go trzyma. Do takiego szy-, szybszego łowienia ciekawa alternatywa dla klasycznych takich składów. Spławik mamy półtora grama. Troszeczkę nam tutaj wiatr nie sprzyja, wieje w naszą stronę, ale utrzymujemy zestaw. Co jakiś czas podnęcamy I sprawdzamy, co się dzieje. Mieszanka przygotowana już taka gotowa. Typowo takie rekreacyjne łowienie na dzisiaj tutaj sobie testujemy. Wersję, którą dzisiaj tutaj testuję, to jest sześciometrowa wersja Travelera. Waży trzysta dwadzieścia dwa gramy. Są również dostępne krótsze, odpowiednio cztero- i pięciometrowe. Tutaj przy tych dzisiejszych warunkach w zupełności taka sześciometrowa wystarcza. Daleko nie łowimy, więc nie, nie ma potrzeby. O, już mieliśmy jakieś drobne branie. Zobaczymy, co się tam podziało na haczyku. O, w komplecie sobie też dzisiaj przygotowałem krzesło feederowe. Pierwszy raz akurat taki zestaw testuję. Całkiem fajnie się sprawdza. Jest gdzie od-, odkładać wędkę. Ramię jest na tyle stabilne, że nam tutaj wędki nie przechyla do przodu. Na krótkie wypady, takie wędkarskie, gdzie nie chcemy zabierać zbyt dużej ilości sprzętu. Myślę, że fajny kompromis. A wiosenne wędkowanie tylko sprzyja temu, żeby sobie wypaść na parę godzin, sprawdzić, co się dzieje nad wodą. Robak zmieniony, rzucamy, podnęcone wcześniej i czekamy. Ciąg dalszy pojedynku. Coś się u Pawła dzieje.
Aż go tu zostawię.
Coś już, już, już było jakieś wskazanie.
No, miałbym rybę, widzisz? Się poświęcam. Idę szukać ryby. O! Branie mam, branie mam, branie mam.
No?
Jest rybka.
Tak?
Ale to będzie karaś chyba. Albo leszczyk. Malutka jest. Ja w ogóle podbierak sobie muszę tutaj dać.
Sprawić.
No, zawsze się zapomina. Bardzo malutka. Leszczyk. Ale centymetry będą. <laughs>
O! O! No jest taki mały.
No, mały taki, mega mały to nie jest, no. Czy ja coś sobie poprzygotowałem te do zdjęć.
Mamy leszczyka takiego. I idziemy zmierzyć. Mierzymy. czterdzieści jeden.
Dobra, tylko nie, nie naciągaj go tam.
<laughs> Nie, czterdzieści jeden jest. Czyli gonię Marcina już.
Dobra.
Jakby nie ten karp, to już by miał osiemdziesiąt. Dobra, jest. Pierwsza ryba wy, wyciągnięta na brzeg.
A tu widzisz...
Bo mieliśmy karpia, tylko mi się spiął.
A tu...
Ale mi się nie nagrało niestety z tego względu, że zamiast włączyć nagrywanie, to, to wyłączyłem. Bo zacząłem sterować telefonem gimbala, no i niestety się tak zdarza. Ale dobra, łowi, łowimy dalej.
Dobra, mamy. Jest płoteczka. Tak. Nie za duża, ale...
Kurde, ja dzisiaj przegram.
<laughs> No, na razie bat tutaj jest.
Bat rządzi, ale batem czasami się wygrywa się zawody i małymi poteczkami, nie?
Bat rządzi. Mamy malutką.
No ale ryba, no.
Uciekaj do wody.
A nie zmierzyłeś?
A dwadzieścia centymetrów myślałem, że...
piętnaście, dwadzieścia to wiesz. To ja ci pokażę w Czechach, jakie są dwudziestki.
<laughs> Okej, czekam, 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 czekam na...
Czyli masz dziesięć, no to masz metr dwadzieścia.
Sumuje się. Najważniejsze, że się sumuje.
No. A mi uciekł karp. Dobra, biorę się za to łowienie.
To masz zaczep, czy?
Ryba.
Ryba, ale... Bez skazania?
Bez skazania.
Ja pierdzielę.
Albo ją podciąłem gdzieś. Mamy rybkę bez brania.
No.
No, tylko może być podpięta, nie? Ale centymetry dzisiaj, Marcin, się liczą. Nieważne skąd ryba. Jak przegram, to wezmę tego zombiaka, co płynął tu, tu, tutaj.
Da, tam są bonusowe centymetry jeszcze.
<laughs> No, ale dziwne, naprawdę. Bo chciałem zwinąć zestaw, a tu ryba.
Ale to leszczu może być rzeczywiście tak podpięty.
Nie, karp. I zapięty za cen.
Zapięty.
Normalnie.
Uuu, ładny.
Pomalutku, bo tutaj centymetry się liczą. Ale szaleje.
Eee, śliczny.
Ładny.
Zobaczyć.
Potem do kamery tam podejdę. Kogo pierw rozbroję. Idę go pokazać tam do kamery. Jest pięćdziesiątka. Sorry. Troszeczkę go pokażemy tutaj. Jest pięćdziesiątka taka. O, taka ładna. Czyli mam dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt. <laughs> dziesięć, dziesięć centymetrów różnicy jest ten.
Gonimy Marcina. Jak dziesięć? Jak ty masz sto dwadzieścia?
Aha, bo tego małego jeszcze przecież, no tak.
No.
No ba. Patrz, bym go nie policzył.
A widzisz, jestem uczciwy.
Dobrze, czujny, czujny.
I czujny, no. Ty, ale wiesz, jaki myk teraz wyczaiłem? Co mi się wydarzyło, że ten karp się nie nagrał? Znaczy się nagrał, ale się dziwnie się nagrał się na telefonie.
Ale.
Bo właśnie się byłem zdziwiony. Się okazało, że po załączeniu gimbala, pierw trzeba załączyć gimbala, potem aparat, żeby on wykrył coś tam. I jak dałem mu nagrywanie tu, bo tak dałem mu nagrywanie i był narysowany telefon. I sobie myślę, dobra, to będzie się nagrywać, że załączam, no.
A.
No czyli jest w cache'u, nie?
A to już masz tego method feedera z Robinsona założonego.
Co teraz? Tak, tak, tak.
O kurde.
No, ale kurde się zdziwiłem.
Ale jest, jest nagrany nad tym, tylko no.
Nie no, coś jest nagrane, tylko w telefonie w Full H D, nie?
O kurwa.
Trzeba schować się do budki zaraz chyba.
Słucham?
Mówię, że do budki trzeba będzie się schować zaraz.
No ona jest duża. To jak się rozstawi, to spoko krzesło wkładasz.
No ja w tej mojej, jak byłem z kolegą, z takim Mateuszem na chórko, to w dwójkę. Dwa fotele, ten fotel i kuzo i w dwójkęśmy siedzieli. Tam to jest najważniejsze, że od wiatru cię chroni.
Ale też ma okna, czy?
Nie, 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 nie ma.
Nie, dlatego tak.
A to ma?
No z boku.
Aha, z boku. Nie, tam nie ma.
Jak widzieliście, pogoda nam dzisiaj nie za bardzo sprzyjała. Jest dosyć wietrznie, chłodny wiatr wieje. E, mamy też taką tutaj budkę, dzięki której no, możemy sobie uprzyjemnić wędkowanie. E, dosyć szybki sposób rozkładania jest takiej, takiej budki. Mamy funkcję parasola. Wewnątrz jest specjalny system, taki znany z parasoli do rozciągnięcia materiału. Z przodu dwie regulowane tyczki, dzięki którym możemy sobie zwiększyć światło w takiej budce. Fotel, jedna, jedna sztuka jak najbardziej nam tutaj pasuje, w, zajmuje miejsce nam na tyle, że jeszcze jesteśmy w stanie tutaj jakiś dodatkowy asortyment zmieścić. Co ciekawe, producent jeszcze tutaj dodał formę rzepów, dzięki którym możemy chwycić sobie wędkę podczas zmiany zestawu. Nie przeszkadza nam tutaj podczas przemieszczania się przy, przy budce. Jeżeli jesteśmy jeszcze w miejscu, które jednak nam zacienia nasze łowisko, zawsze możemy otworzyć sobie okna, które są umieszczone w tylnej części budki. Z lewej i z prawej strony zawsze trochę tego światła więcej wpada. Budka została też wyposażona w szpilki. Szpilki, które są Ponacinane, nagwintowane. Dzięki temu twarde podłoże lepiej, łatwiej, łatwiej nam jest ją ustawić, wkręcić i nie powinno być tendencji do wyrywania z podłoża budki. Materiał jest hydrofobowany, nie będzie nam przemakał. Nie zajmuje dużo miejsca i co ważne, nie mamy podłogi. Na części łowiskach jednak jest to wymagane, że budka, namiot nie powinien posiadać podłogi. Tutaj akurat mamy ten model tak przygotowany, że tej podłogi po prostu nam nie, nie jest nam potrzebna. Budka Caperlan Brolly należy do asortymentu biwaku karpiowego i znajdziecie ją na decathlon kropka p l, jak również za niedługo w ofercie Decathlon Rent, gdzie będzie można wypożyczyć taką budkę w usłudze. Zaglądajcie na naszą stronę, na naszego fanpage'a Decathlon Bielsko. Tam znajdziecie pełny asortyment wędkarski, który jest dostępny do wypożyczenia. Lista ciągle się powiększa. Zapraszamy również pod komentowaniem pod filmem, jaki asortyment chcielibyście przetestować w ramach wypożyczeń, a my postaramy się dodać taki asortyment do, do naszej oferty. Dzięki, że wytrwaliście do, do końca. Dzisiejsze warunki dosyć były specyficzne, aczkolwiek połowiliśmy kilka ryb. W starciu Paweł feeder i ja bat wygrałem nieskromnie ja. <laughs> Dos- tak, tak, dzięki przelicznikowi Pawła, czyli do dwóch.
W przeliczeniu
E, ile to mieliśmy?
dwieście dwadzieścia do stu czterdziestu.
No, dwieście dwadzieścia do stu czterdziestu. E, natomiast liczę na Paweł, liczę na rewanż, więc niebawem możecie nas również zobaczyć na, nad wodą. Miejmy...
Ja na bata, ty na feedera.
Tak, tak, możemy się tak umówić. E, miejmy nadzieję, że bardziej w sprzyjających warunkach i bądźcie z nami.